Została Wam woda po ogórkach małosolnych, no to zróbcie koniecznie kapustę w niej. Młodą kapustę kroję nie za drobno, na kawałki najlepiej. Tyle, ile mi się zmieści. Wszystko zależy od tego, ile macie zalewy po ogórkach. Kroję na takie mniej więcej kawałki. Z zalewy wyjmę niepotrzebne liście chrzanu, koper czy chrzan w korzeniu i czosnek. I przerzucę sobie do zalewy właśnie kapustę posiekaną. Nie za drobno. Upycham, ile się zmieści. Dociskam czymś, jakimś talerzykiem, pojemniczkiem, czymś, co się po prostu zmieści do środka, żeby kapusta nie wypływała, tylko dociskało ją. I odstawiam na trzy cztery dni. Po trzech dniach u mnie już zmieniła fajnie kolor i jest mega pyszna i chrupiąca.
Pycha. Ja już nie robię jej do niczego, tylko samą ją zjadam, bo nic więcej nie trzeba. Jest do podjadania, do chrupania pyszna, ukiszona. Zazwyczaj robię, jak mam właśnie tą zalewę z ogórków małosolnych, bo jej jest dużo. I jak zostaje mi kawałeczek kapusty. Pycha. Polecam.